Umysł profesjonalnego wojownika jest ukształtowany przez kontrolę i chłodną precyzję, ale zwykli ludzie łudzą się, że umiejętność bijatyki to to samo co prawdziwa walka.
Do you think that you can fight?
Yes, because I'm strong as shit and I can swing a hard. I mean, I just can't.
A kiedy przekraczają granice, odpowiedź przychodzi bez litości, z posmakiem krwi.
We gotta fight, boys. We gotta fight.
Out. I'm gonna knock you out. I'm gonna knock you out.
Zobacz te chore momenty, w których nawet najspokojniejsi fighterzy wybuchali furią i okładali przeciwników bez żadnej litości. Jakiś troll z internetu uznał, że świetnym pomysłem będzie wyzwać na pojedynek byłego mistrza świata w kickboxingu, Andrew Tate'a. Ale jeden cios wystarczył, by zrozumiał, że właśnie wszedł w żywy koszmar.
I see you fighting people. What's your what's your life goal here?
Well, I'm here to knock out.
I'm an old man. You should beat me up.
Oh, I will. I intend on doing that.
When I say fight, touch gloves. Box.
Come on, fucking throw a punch, man.
Oh, fuck! One, two.
Oh. Oh.
One.
Oh.
Two. I believe in you. Good. One, two, three.
Hej wojowniku, zanim oglądasz dalej, zasubskrybuj kanał, żeby nie dostać nokautu. I ten troll nie był jedynym, który zlekceważył profesjonalistę. Jeden influencer również wpadł na genialny pomysł, by wyzwać Seana O'Malley'a na sparring.
Breathe. Check that. Just pick your knee up. Just pick your knee up.
Efekt? Brutalna masakra, która pokazała, że żaden amator nie przetrwa starcia z wytrenowanym zabójcą. Streamer Speed, pewny siebie, wyzwał Dana Hookera, myśląc, że to będzie tylko rozrywka.
Who's where? Dan, fight me.
Say less.
Ale przeciwko potworowi z U F C nawet najlżejszy żart zamienia się w prawdziwy ból.
Jakiś osiłek przesadził w sparingu, próbując popisać się siłą tam, gdzie nie powinien, i słono za to zapłacił. Ale spokojnie, kolejka idiotów jest długa. Pewien arogancki gość wszedł do ringu cały nakręcony przed walką bokserską.
I can't wait to knock this out. I can't wait to knock this out. Oh, I can't wait to knock your ass out. I can't wait to knock your ass out.
We gotta
the fuck out. I'm gonna knock out. I'm gonna knock you the out. I'm gonna knock you. I don't need shit. I don't need nothing. I'm gonna knock you the out though.
Ale już w pierwszej sekundzie pojedynku jego pewność zmieniła się w czysty ból. Każdy cios był brutalnym przypomnieniem, że tu nie ma show, jest tylko destrukcja.
Round one, baby, let's get it.
Zawodnik U F C Carlos Condit prowadził seminarium M M A dla amerykańskich żołnierzy, kiedy jeden z nich postanowił wyzwać go na sparring. Odpowiedź była szybka i brutalna, pokazując, że wyzywanie profesjonalisty to proszenie się o zniszczenie.
So, uh, which one of y'all lovely uh, soldiers gonna take them down tonight?
I'll take them on. I don't know if I'll take them down, but I'll take them on.
Myślisz, że to koniec? Ten pewny siebie japoński kickbokser uznał, że sprytnie będzie przetestować się przeciwko Seanowi Stricklandowi, bestii z U F C.
Only three rounds. Ten rounds.
Ten rounds.
That's boxing, ten rounds. Universal. Pussy.
Kilka sekund wystarczyło, by dopadł go potężny żal. Sean Strickland dał lekcję, ale Andrew Tate przeszedł do historii. Wszedł do sparingu przeciwko ponad pięćdziesięciu mężczyznom i niszczył każdego po kolei, by pokazać, co znaczy być prawdziwym mistrzem.
My Italian friend?
Switzerland.
Oh, Switzerland. Sorry, you're rich, huh? Colors your Bugatti.
Yeah, Steve, don't drop your right hand.
Hey! You're off the ground. Right! Nine! Right!
On your shield, on your shield. Come forward, come forward. Last twenty seconds. Very good.
Lekcja jest prosta. Nigdy nie testuj cierpliwości kogoś, kto codziennie trenuje, by rozłupywać czaszki. I to jeszcze nie wszystko. Ten bezmyślny wariat postanowił wyzwać Nate'a Diaza w jego własnej siłowni. A Nate nie traci czasu na gadanie. Pokazuje od razu, co robi profesjonalista, gdy ktoś przekracza granicę.
Yeah, back him up, man. Take him down, Nathan. Sit, sit, sit the guard. Sit the guard. Let him burn out. Take your time, man.
Good job, Nathan. Good job. Come on, Nathan. Yeah! Yeah! Yeah!
Morał historii. Nigdy nie wyzywaj kogoś, kto codziennie trenuje, by łamać kości. Podobała ci się ta epicka walka? To oszalejesz, gdy zobaczysz dzień, w którym Floyd Mayweather pokił Conora McGregora w boksie. Ciekawy? Kliknij w wideo, które pojawia się na ekranie i obejrzyj tę legendarną walkę.